Łączy nas porozumienie, które było z przeszłości, które dzisiaj odświeżyliśmy, ale Walia ma za sobą wspaniałą przeszłość, wspaniałą transformację. Śląsk jest w czasie transformacji i chcemy z tych doświadczeń Walii korzystać jak najmocniej, ponieważ ten proces ciężkiego przemysłu, kopalni, hut już jest za Walią, a jeszcze jest na Śląsku bardzo mocno. Te wszystkie obszary, czy turystyka, czy edukacja, medycyna, ICT, tereny poprzemysłowe, to z pewnością rzeczy, które mogą wzajemnie nas mocno ubogacić. I tak jak powiedziałem wczoraj panu pierwszemu ministrowi, że to będzie tak długa przygoda jak historia klubu Wrexham. W przyjaźni, zaangażowaniu i pasji do tego, co robimy.
Mr. Marshal, thank you once again for the very warm welcome we have received here in Silesia as we move to reaffirm those long-standing relationships between Wales and Silesia and to look forward to that future.
Dziękujemy, panie marszałku, za wspaniałe gościnne przyjęcie na Śląsku. Jesteśmy tutaj po to, żeby potwierdzić nasze wspólne zobowiązania wynikające z przeszłości oczywiście i patrzeć już w przyszłość.
Our shared experience of economies based on heavy industry, on coal mining and steel making means that there is a very long-standing relationship between us.
Jest między nami bardzo długa relacja, bo dużo mamy wspólnego. Wspomniany przemysł ciężki, stal, węgiel.
But what we've done today in signing this renewed memorandum, is to look forward
Oczywiście to, co zrobiliśmy dzisiaj, czyli podpisanie tego odnowionego memorandum porozumienia, to jest sposób, żeby spojrzeć w przyszłość, daleko w przyszłość, patrzeć oczywiście na wyzwania, ale także to, co możemy zrobić wspólnie dla naszych ludzi.
to ways in which we can continue to cooperate and to deal with those challenges that face our peoples and the possibilities that we know are there for the future. Turn to Wales and we can take you to Wrexham and see the football club in action.
I na pewno, kiedy następnym razem pan marszałek do nas zawita, zaprosimy na mecz w klubie Wrexham.
There will be a very warm welcome, both from Wales and from our new Polish friends.
Na pewno będzie gorące powitanie zarówno od Walijczyków, jak i oczywiście lokalnej polskiej społeczności.